Kiedy kompost jest gotowy, musisz go utrzymać w dobrym stanie, aby zapewnić odpowiedni poziom wilgoci i powietrza. Sprzyja to prawidłowemu procesowi rozkładu. Zwróć uwagę na klimat i ustawienie Twojego kompostu. Jeśli jest on ustawiony w pełnym słońcu, może być przesuszony, co zatrzyma proces dekompozycji. W tym wypadku podlewaj go regularnie i obficie. Podlewaj też boki, które mają tendencję do wysuszania się najszybciej. Przykryj kompost siatką cieniującą, ona przepuszcza tylko 50% promieni słonecznych, co ograniczy parowanie. Jeśli kompost wydziela zapach zgnilizny i pojawiają się na nim ślady pleśni, oznacza to, że jest niedotleniony i zawiera zbyt dużo wilgoci. Zacznij od przewietrzenia go przy pomocy wideł. Dzięki temu kompost będzie mógł lepiej oddychać. Jeśli mieszkasz w wilgotnym klimacie, przykryj kompost plastikową plandeką. Dzięki temu będzie lepiej chroniony przed złą pogodą. Jeśli kompost wydaje się być w dobrym stanie, staraj się nie interweniować. Podlewanie wystarczy do utrzymania procesu rozkładu. Obserwuj swój kompost, aby dowiedzieć się, czego potrzebuje. Z czasem Twoje umiejętności się polepszą i będziesz w stanie zbudować kompost najlepszej jakości.